Złamanie tajemnicy poufnej zastrzeżonej, za co grozi 8 lat pozbawienia wolności. Ze względu na to, że ta informacja, którą panu przekazałem, lata po klientach, a tego Dawid nie zrobił.
Panu Dawidzie, ja informacje, które pan mi przekazywał, przekazywałem prezesowi urzędu, bo on jest jakby osobą tutaj, która decyzyjną, ja jestem tylko pośrednikiem.
No tak. No to Dawid tutaj wspomina, że całym artystą zamieszania jest Radosław $niadek.
To ja nie wiem, wie pan, kto jest.
Ja też nie wiem, no dla mnie to wszystko...
Natomiast informacja o tym zgłoszeniu, wiesz, od kogo ja się dowiedziałem? No. Pierwszy dzień, jak byłem w biurze, dowiedziałem się od Gosi, która dowiedziała się od Radka, który ponoć, i to jest tylko dla twoich informacji, dostał taką informację, że taki plik otrzymał ogrodnik.
Tak, słucham?
No cześć, słuchaj, wysłałem ci nagranie mojej rozmowy z ABW.
Mhm.
Są tematem bardzo zainteresowani.
Mhm. No dobra.
Więc się zagotuję. A jeżeli prezes udostępnił te nagrania, to automatycznie złamał prawo.
Mhm.
8 lat więzienia.
Tak, ale tego nie udostępnił, tak, że tutaj to...
No to skąd to się wzięło w Gdańsku?
A tego to ja ci nie powiem, skąd się wzięło nagranie w Gdańsku, bo ja nie mam takiej wiedzy, że nagranie się wzięło w Gdańsku.